Włączyć i jeszcze raz. Ok, teraz jest w porządku. Dobra, więc zacznijmy. Przede wszystkim krótko powiem Państwu o firmie. Dynamic Estate jest to spółka założona w Polsce, zarejestrowana w Katowicach pod polską jurysdykcją, celowo, ponieważ właśnie tak żeśmy chcieli biznes prowadzić w Polsce. Aha, prosiłbym Państwa o wyciszenie mikrofonów, potem możemy je włączyć na koniec, żeby nic tam nam nie trzaskało w tle. I wcześniej tak naprawdę już prawie 10. rok my prosperujemy na rynku w finansach, reklamie, marketingu, crowdfundingu. Mieliśmy swoje projekty związane z polisami ubezpieczeniowymi, działaliśmy długo w ubezpieczeniach, również w nieruchomościach wcześniej, ale to przez krótki okres czasu. Odpaliliśmy kilka projektów reklamowych jako Dynamic Network, który do tej pory zresztą działa. A teraz powołaliśmy do życia Dynamic Estate, spółkę, która ma na celu właśnie flipowanie nieruchomości. I po tych wszystkich flipach, które my prywatnie zrobiliśmy ze wspólnikiem, ostatni zakończył się w Tychach półtorej miesiąca temu, zdecydowaliśmy się na uruchomienie projektu takiego globalnego w oparciu właśnie o technologię blockchain z prostych powodów, żeby móc dotrzeć do ludzi, którzy nie mieszkają w naszym kraju po pierwsze, a po drugie, którzy są daleko od Katowic i ciężko byłoby załatwiać z nimi sprawę związaną z udziałami w spółce z o.o., ale to również jest możliwe, o czym powiem później. Firmę tworzą tak naprawdę ludzie, no to jest logiczne, natomiast ten człon naszego zespołu to można wymienić CEO Włodka Piwowarczyka, który jest z wykształcenia prawnikiem, przy okazji jest inżynierem również z wykształcenia, pracował przez lata jako kierownik, później jako dyrektor wykonawczy przy kilku projektach w Tychach, urodził się i wychował w ogóle w Tychach, stąd też pomysł na Śląsk. Jestem ja jako współzałożyciel od lat w sprzedaży tak naprawdę, nic innego przez całe życie nie robiłem, tylko sprzedawałem, prowadziłem grupy sprzedażowe, seminaria biznesowe związane z finansami. Ciężko się trochę o sobie mówi, ale muszę przez to przejść. Tworzyłem zespoły i grupy związane z sprzedażą i marketingową, i z budowaniem promocji, z budowaniem wielu różnych płaszczyzn sprzedażowych. To tyle o mnie. Jest Zbyszek Chuchro, który jest również naszym współzałożycielem. On od lat prowadzi własny biznes w Mysłowicach, do tego był dyrektorem dużych firm ubezpieczeniowych i działał również w podobnej branży, co my wcześniej jako Dynamic Fine, jako grupa Dynamic. Do tego dwie kluczowe osoby, które musiałbym Państwu wskazać, to jest Bartosz Wójtowicz, dyrektor do spraw renowacji. On właśnie był odpowiedzialny za poprzednie nasze flipy. Chwała mu za to. Oraz Alicja, która zajmuje się wizualizacjami naszych mieszkań, jest architektem z wykształcenia, po studiach, przez krótki czas pracowała w zawodzie, teraz z racji projektu znowu do niego wraca. A oprócz tego mamy jeszcze w zespole cały zespół związany z prowadzeniem social media. Mamy obecnego na kanale Andrzeja i Mariusza obecnych, którzy zajmują się również naszą promocją na innych kanałach społecznościowych. Mamy osoby od homestagingu, mamy pośredników nieruchomości, dwie kancelarie, mamy kancelarię prawną, która nas obsługuje, doradcę podatkowego i generalnie jeszcze kilka innych osób, które z racji czasu po prostu nie będę dzisiaj wymieniał, być może kiedyś się spotkamy na jakimś evencie, będzie można ich wszystkich razem przedstawić. Dlaczego wybraliśmy rynek nieruchomości? Przede wszystkim wierzymy, ja osobiście i my również jako grupa, wierzymy, że nieruchomości na chwilę obecną to jest najbardziej stabilny, dochodowy i bezpieczny biznes, jaki można sobie w ogóle wyobrazić na rynku, nie tylko w Polsce. I dlaczego tak jest? Nieruchomości naszym zdaniem to biznes przyszłości. Każdy, proszę Państwa, musi gdzieś mieszkać, każdy musi mieć dach nad głową. Posiadanie własnego mieszkania to jest naprawdę dzisiaj fajna sprawa, a już nie wspomnę o tym, że tak naprawdę ludzie od zawsze chcieli otaczać się ładnymi rzeczami, no i posiadanie własnego, fajnego apartamentu, ładnie wykończonego, to jest też marzenie moim zdaniem większości ludzi. Harv Eker, mówca motywacyjny, osoba, która napisała bardzo wiele książek z zakresu rozwoju osobistego, powiedział kiedyś takie zdanie w Umyśle milionera: nie czekaj z zakupem nieruchomości, kup nieruchomość i czekaj. I przez lata ta dewiza w ogóle nie straciła na wartości. Myśmy delikatnie ją zmienili, kup nieruchomość i sflipuj. U nas to tak wygląda mniej więcej, ale sens jest ten sam. I dla wszystkich osób, które nie wiedzą, co to jest flip, bądź nie miały z nim do czynienia, w ogóle tak mała dygresja. Ja sugeruję wszystkim z Państwa, którzy są po raz pierwszy dzisiaj u nas na webinarze, żeby sobie po zakończonej prezentacji, czy tam przez weekend, w wolnej chwili weszli na nasze stare, dobre Google i po prostu wpisali, ile można zarobić na flipach mieszkaniowych, albo cóż to jest flip. I zobaczycie Państwo, że to, o czym my tutaj rozmawiamy, to naprawdę jest dolna półka. Zaraz o tym też powiem. Kupujemy mieszkanie do remontu. Remontujemy je na wysoki standard, czyli mówimy o kwestii 800-900 zł za metr kwadratowy, żeby to naprawdę było pięknie wyremontowane pod klucz de facto. A następnie sprzedajemy bądź wynajmujemy i zyskiem dzielimy się z państwem. I to jest tak naprawdę jedyna różnica, która dzieli nasz projekt od wszystkich projektów flipowych, które ludzie robią w Polsce i za granicą, łącząc się w pary, w dwójki, w trójki, w czwórki, bądź robiąc to indywidualnie. Że my się dzielimy z zyskiem właśnie z osobami uczestniczącymi w projekcie.
Jakie są korzyści z takiego podziału zysków? Przede wszystkim musicie Państwo wiedzieć jedną rzecz, to jest niezmiernie ważne. Wprowadzimy sobie taki termin, który nazywa się linią flipową, czyli linia flipowa to jest zgromadzone przez nas 200 tysięcy złotych, bo taki kapitał w 100% wystarcza na zrobienie Tychach tutaj w okolicach Tychy, Katowice, bo tutaj tego regionu się trzymamy, zwłaszcza z tego powodu, że jesteśmy właśnie ze Śląska. Tak na marginesie ja z Rybnika się wywodzę, więc ten region jest mi bardzo dobrze znany. I jedna linia flipowa to jest tak naprawdę zakup mieszkania, załóżmy za 150 tysięcy, wyremontowanie go za 50 tysięcy i sprzedaż z zyskiem 30-tysięcznym. I naszym celem jest taki dobór nieruchomości, żeby właśnie ten otrzymany zysk był nie niższy niż 30 tysięcy złotych. Ktoś by mógł powiedzieć, że to ciężko tak stwierdzić. Jest to nie do końca prawda, ponieważ właśnie jest pewna trudność, natomiast ten błąd jest naprawdę 5-procentowy. Zobaczcie, znamy sobie swoje założenia kosztów remontowych. Mamy stałych dostawców. Teraz korzystamy akurat z Leroy Merlin, natomiast kuchnię bierzemy z Agaty. Wiemy dokładnie, jak to wygląda, bo to jest taśmowe robienie mieszkań. Chcemy, żeby to było stałe i powtarzalne. Stąd taki niski zysk na poziomie 30 tysięcy. Wcześniej Państwu wspomniałem, że fliperzy zarabiają więcej. Tak, 40, 50, 60, a chyba nawet obecny tutaj na kanale, z tego co wiem, Darek, ostatnio mówiłeś, że było nawet coś podobnie około 70 tysięcy, z tego co pamiętam, o ile to nie jest tajemnica oczywiście. Więc fliperzy zarabiają naprawdę spore pieniądze. Artykuły na Google'ach, które można przeczytać, brzmią na przykład mój pierwszy flip 45 tysięcy złotych. I my celujemy w ten pułap 30, ponieważ właśnie znając koszty materiałów, zaopatrzenia, ekipy budowlanej, naszej wizualizarzystki, kosztów związanych z materiałami, z ekipą budowlaną, z zakupem mieszkania, jesteśmy w stanie oszacować, w jakiej cenie sprzedamy mieszkanie w tym rejonie, żeby zysk wyniósł nie mniej niż 30 tysięcy. Jeśli prognozy wskazują na mniej niż 30 tysięcy, po prostu takiego mieszkania nie kupujemy. Ostatni nasz flip w Tychach zakończył się zyskiem na poziomie 42 tysięcy złotych. Czyli de facto przekroczyliśmy o 12 tysięcy to, co zakładaliśmy, że będzie. I teraz jeśli taka jedna linia flipowa zostaje spełniona, czyli robimy 4 flipy w ciągu roku, czyli sprzedajemy mieszkanie za 230 tysięcy, to te 30 tysięcy w 80% rozdzielamy pomiędzy wszystkie osoby, które uczestniczą w projekcie, a 20% zostaje w firmie, a za odzyskane 200 tysięcy ze sprzedaży robimy kolejnego, kolejnego i kolejnego flipa, czyli łącznie robimy go co 3 miesiące z jednych 200 tysięcy 4 razy i to jest właśnie jedna linia flipowa. To oznacza, że takich flipów zrobimy 4 w ciągu roku i wtedy mniej więcej ten zysk szacuje się dla osób uczestniczących w programie na poziomie między 40, 35-40% brutto, tak można stwierdzić.
Jeśli by się okazało, że szybciej się nam uda, co jest trudne, na przykład w 2 miesiące, to on może podskoczyć nawet do 60%. Co się dzieje, kiedy uzbieramy 600 tysięcy? W tym momencie mamy otwarte 3 linie flipowe, czyli wchodzą 3 mieszkania, 3 ekipy budowlane i robią je 4 razy do roku, czyli mamy do czynienia z 12 mieszkaniami i te procenty w tym momencie wzrastają. Natomiast na dzień dzisiejszy trzymamy się jednej linii flipowej, bo właśnie mieszkanie w Tychach została podpisana umowa przedwstępna, 18 lipca jest podpisana umowa notarialna już na kolejny flip, który robimy. I króciutko, może nie króciutko, bo to najistotniejszy moment tak naprawdę, jak wpletliśmy technologię blockchain w nasz projekt biznesu tradycyjnego. Po pierwsze, token, Estate Token, jest używany tylko i wyłącznie do rozliczeń z naszymi inwestorami. My go nie używamy w celach spekulacyjnych, chociaż takie osoby też się znajdą. Nie chcemy na nim zarobić w sensie kryptowalutowym i tak dalej, ponieważ on służy tak naprawdę, on odzwierciedla udział, który ktokolwiek z Państwa mógłby nabyć u notariusza jako standardowe udziały w spółce z o.o. To jest dokładnie to samo, czyli członek klubu, czyli Państwo, kupujecie token poprzez Bitcoin bądź Ethereum, korzystając z procesora CoinPayments. Następnie my pozyskujemy kapitał jako Dynamic Estate, zakupujemy nieruchomość, tak jak to miało miejsce teraz, flipujemy ją, czy generalnie flip to jest cała ta procedura zakup, remont, sprzedaż, a następnie 2 razy do roku dzielimy się zyskiem z uzyskanego mieszkania w proporcji 80% dla państwa, 20% do firmy, ze wszystkich sflipowanych mieszkań, które zrobimy w ciągu całego półrocza, czyli w styczniu wypłata dywidend, która będzie teraz, po nowym roku, w lipcu, styczniu, lipcu i tak dalej. I zakup tokena u Państwa jest jednorazowy, czyli jeśli ktokolwiek z Państwa kupi taki token i będzie go trzymał, to za każdym razem, kiedy pojawia się wypłata dywidendy, to możecie Państwo w tym momencie czerpać korzyści z pasywnego trzymania naszego tokena. I jest to dokładnie tak samo jak wypłacana dywidenda w spółce z o.o., z tą różnicą, że w spółce z o.o. według standardów wypłata dywidendy odbywa się raz do roku. I teraz wcześniej powiedziałem o udziałach. Jeśli ktoś z Państwa chciałby zamienić posiadane tokeny na udziały, ponieważ jest na przykład tradycjonalistą, nie respektuje kryptowalut, nie wierzy im, boi się ich, różne powody mogą być, to tak naprawdę wystarczy odwiedzić nas i po prostu zamienić posiadane tokeny na udziały w naszej spółce. Jest to możliwe, właśnie nad tym pracujemy. Jak zarabiać na naszym projekcie? No przede wszystkim jest to bardzo proste. Jeśli dajemy z jednej linii flipowej 40%, to w tym momencie inwestując 10 tysięcy złotych możemy liczyć na stałe 4 tysiące złotych co roku, 2 razy do roku, czyli 2000, 20% styczeń, 20 lipiec i tak w kółko. Jeśli chcemy zarabiać analogicznie na przykład 5 tysięcy dolarów na naszym projekcie, wystarczy to podzielić przez 40%, Wychodzi 12,5 tysiąca dolarów, po obecnej cenie tokena 16 centów za sztukę, wychodzi w granicach 80 tysięcy tokenów muszę nabyć, żeby mieć z tego regularnie 5 tysięcy dolarów co roku. Wspomnę tylko jeszcze o tym, że token był po 5 centów w presale'u, potem skoczył na 15, teraz mamy stage drugi, mamy 16 centów za sztukę i będzie dźwigany aż do wartości 45 centów za sztukę przez nas, cena emisyjna, a następnie wchodzi 20 lutego 2020 na giełdę CoinCaso między innymi i jeszcze inne, ale na razie o tym nie będę mówił, bo nie chcę zapeszać. Tutaj widzicie Państwo nasz screen na Etherscanie, gdzie można znaleźć nasz token i żeby zostać członkiem klubu, potrzeba 2000 tokenów, co stanowi na dzień dzisiejszy w granicach 300 dolarów z drobnym haczykiem wejście w inwestycje. I dodatkowo przygotowaliśmy program afiliacyjny dla osób, które są bardziej przedsiębiorcze, które mają grupę swoją. Wypłacamy 20% prowizji bezpośrednio, nieobarczonej obowiązkiem reinwestycji, 100% do wypłaty momentalnie z dnia na dzień w postaci bitcoina na dowolny wskazany adres i nie trzeba posiadać własnych tokenów, żeby dostać prowizję. Jeśli ktoś ma głębszą grupę, bądź taka grupa powstanie w głąb, to w tym momencie wypłacamy jeszcze dwie linie po 5% i na tym kończy się ten multilevel marketing trzypoziomowy. Jest naprawdę krótki i prosty i łącznie daje to 30% prowizji, co naprawdę, proszę Państwa, jest sporo. Ja ogólnie wśród grupy ludzi, z którymi współpracuję, jestem znany z tego, że zawsze mówię prosto z mostu i nie mam zamiaru się zmieniać, więc powiem, że jeśli ktoś szuka jednoprocentowych naliczeń dziennie, 1,5-procentowych, to odsyłam do innych hipów, nie wiadomo jakich piramid i bardziej ryzykownych biznesów i nigdy nie krytykuję tego, jak ktoś robi coś takiego. To jest po prostu sprawa indywidualna. Każdy biznes trzeba i tak mieć na uwadze, żeby go spokojnie przemyśleć i przekalkulować. U nas te 30% jest wystarczające, jeśli chodzi o biznes nieruchomości, więcej nie będzie, bo po prostu to się bilansuje w taki, a nie inny sposób, że tyle możemy wypłacić. I oczywiście rejestrujemy się z linka osoby, która Państwa zaprosiła na ten webinar. Wydaje mi się, jest to jak najbardziej poprawne. Dlatego zachęcam Państwa, dzisiaj token jest po 16 centów, przed nami jeszcze ho, ho czasu do końca roku, kiedy jego emisja będzie dźwigana aż do 45 centów za sztukę. Więc tak naprawdę osoby, które myślą, że się spóźniły, nie kupując w presale'u, od razu mówię nie, nie jesteśmy nawet w połowie jego wartości, a według badań, które zleciliśmy w zeszłym miesiącu, token przy wejściu na giełdę, jeśli jest oparty o rynek nieruchomości taki, jaki proponujemy, a w przyszłości mają się pojawić również wynajmowane nieruchomości, bo całego kapitału zebranego niestety nie da się sflipować, nie jest to wykonalne fizycznie, to token oparty o wynajmowane nieruchomości dające takie same prowizje dwa razy do roku w postaci dywidend może być wart na giełdzie nawet między 1 a 9 dolarów. Takie są szacunki. Wiem, że ten spread jest gigantyczny, to jest duży spread, 1 między 1 a 9, ale biorąc pod uwagę, że on kosztuje 45 centów na koniec, a dzisiaj 16, to wydaje mi się, że znajdą się osoby, które będą chciały nabyć go jedynie w celach spekulacyjnych i sprzedać po prostu na giełdzie. Nic z tym nie zrobimy. Ale wtedy ta osoba pozbywa się po prostu prawa do dywidendy siłą rzeczy, więc trzeba sobie wziąć pod uwagę, czy chce stale pasywnie zarabiać rok w rok, rok w rok, tak długo jak firma będzie flipować, potem wejdziemy w wynajem i będziemy właścicielami nieruchomości i również czerpać z tego korzyści, przekazać token w spadku, oddać go dzieciom. Słuchajcie, no tak naprawdę można robić cuda niewidy z tego typu biznesem, więc nie będę nawet o tym dalej mówił. I w tym miejscu dziękuję za uwagę. Mam gorącą prośbę, bo widzę na liczniku, że na Zoomie zostało nam 5 minut. Jeśli się okaże, że Zoom nas rozłączy, to prosiłbym o połączenie się ponownie. Ja tu dalej będę z tego samego linka. I to tyle, jeśli chodzi o prezentację projektu. On jest naprawdę prosty. Jest to tradycyjny biznes zarejestrowany w Polsce, związany z rynkiem nieruchomościowym, z rynkiem nieruchomości, z rynkiem flipem mieszkań. Jedynie token jest właśnie wsparty technologią blockchain, co okazało się genialnym pomysłem, <laughs> powiem tak zuchwale, ponieważ ominęliśmy całą procedurę związaną z kosztami administracyjnymi, z wszelkiego rodzajami emisjami akcji, wejściem na giełdę papierów wartościowych i nawet ktoś, kto mieszka w Anglii na przykład, może zrobić klik, transfer, zakup token, przelew i ma tokeny i korzysta z tego projektu tak samo, jakby był udziałowcem.
Michał, możesz pokazać back office?
Tak, mogę pokazać back office. Właśnie to jest miejsce.
Ja tu jeszcze w międzyczasie chciałem powiedzieć, że mamy 3 godziny dokładnie, jak będziesz pokazywać, 3 godziny, 3 dni, 16 godzin do końca naszego airdropa, tak? Czyli osoby,
O, właśnie, dziękuję, Mariusz.
które... O, to może dokończysz.
Tak, airdrop jest do 15, wyleciało mi to z głowy, za dużo na głowie. Airdrop jest do 15 lipca, każdy to zakupi do 15 minimum 2000 tokenów, dostaje 100 tokenów od nas gratis, dodatkowo. Wystarczy minimum 2000 zakupić, czyli de facto zostać członkiem klubu tak naprawdę i dostajemy 100 więcej. Widać stronę?
15 lipiec to jest poniedziałek, czyli generalnie należałoby podziałać już teraz.
No, do poniedziałku, myślę, do północy chyba trwa. I teraz tak, widzicie Państwo kanał na YouTubie, tu jest webinar po angielsku, tutaj mamy wszystkie instrukcje tak naprawdę nagrane z pokazaniem myszką, kliknij tu, zrób to, dla osób, które nigdy tego nie robiły i wysłanie tak naprawdę komukolwiek tego pierwszego filmu z instrukcją postępowania wystarczy, żeby on przez całą procedurę przeszedł od A do Z, to jest raz. Dwa, było pytanie o back office, czyli mniemam, że chodzi o zalogowanie się na sam dashboard, tak?
Tak. I pokazać, w jaki sposób wpłacić depozyt, jak kupić tokeny.
A, to tutaj. To ja bym proponował otworzyć właśnie instrukcję postępowania i teraz popatrzcie, na YouTubie, na tym kanale, ja go zaraz wkleję na czacie, mamy coś takiego jak spis treści. Rejestracja konta, weryfikacja, założenie, procesor, wpłata na BitBay, zakup tokenów, a tu pod spodem tak naprawdę jest link do każdego z tych filmów osobno. One mają po 2, 3, 4 minuty i wszystko tu można zrobić od A do Z, nawet nie robiąc nigdy transferów blockchainowych tak naprawdę. W ten sposób bym przekierował Państwa. Dlatego wrzucam właśnie na czat. Czat tutaj, proszę bardzo. Kanał do tego, link do tego filmu na YouTubie. To jest pierwszy startowy film, który wszystko wyjaśnia. A tam od tamtąd, nawet jeśli ktoś przez przypadek, słuchajcie, kliknie na przykład weryfikacja konta na BitBay, to w połowie filmu przy logowaniu się na BitBay YouTube go zapyta, a na pewno masz konto? Jeśli nie, to kliknij tutaj, zobacz, jak je założyć. To jest wszystko ze sobą połączone. Pytania, czy są pytania jakieś do mnie z tego tytułu?
Chyba wszyscy wszystko wiedzą.
To ja mam pytanie, nie, ja mam pytanie odnośnie, o Jezu, odnośnie, bo żeby zostać tym klubowiczem, to 2000 tych tokenów trzeba mieć, tak? A czy jest możliwość tak jakby sukcesywnie sobie, nie wiem, miesiąc w miesiąc po 500 kupować na przykład i po 4 miesiącach jest, że tak powiem, sumować, tak?
Tak. Za każdym razem, kiedy tak naprawdę kupisz token i on dojdzie do momentu, kiedy jest wypłata dywidendy, to system sprawdza, ile tokenów posiadasz i tą wartość dostajesz wypłaconą po prostu. Czyli tak naprawdę można z tego zbudować system stabilnego oszczędzania. Już na którymś webinarze właśnie ktoś o to pyta. Tak, jak najbardziej.
Trzeba wziąć pod uwagę, Michał, taką rzecz, że dzisiaj tokeny są w takiej cenie, a za 4 dni będą droższe, tak?
Tak, czyli kupno tej samej ilości tokenów powoduje, że więcej pieniędzy potrzebujemy.
I jeżeli w czasie, to będzie większy koszt będzie. Ale na to panowie.
Słuchajcie, ja mam de facto prośbę. Ja na chwilkę rozłączę, bo nam została minutka i prosiłbym o dołączenie jeszcze raz, dobrze?
Okej.
Moment.